Dzień dobry, Monika Łaguna. Zapraszam na program Polska trzysta sześćdziesiąt T V. Sprawdźmy, co przed nami. Zaczynamy od hołdu dla ofiar napaści Związku Radzieckiego na Polskę. Później przeniesiemy się do Holandii, gdzie odsłonięto nagrobek polskiego żołnierza z czasów drugiej wojny światowej. W programie także o prestiżowej francuskiej nagrodzie dla polskiej ilustratorki. Za nami osiemdziesiąta druga rocznica napaści Związku Radzieckiego na Polskę. siedemnastego września w Warszawie odbyły się uroczystości przypominające o tym wydarzeniu. Obchodom z bliska przyglądała się ekipa portalu Polska trzysta sześćdziesiąt i programu Polska trzysta sześćdziesiąt T V.
Uroczystości w stolicy odbyły się, jak co roku, pod pomnikiem poległych i pomordowanych na wschodzie. Zgromadzeni oddali cześć ofiarom sowieckiego terroru i wszystkim tym, którzy stawili opór najeźdźcy ze wschodu. Głos zabrali między innymi prezes Fundacji Poległych i Pomordowanych na Wschodzie Leon Komornicki, wiceprezes I P N doktor Mateusz Szpytma oraz prezes Stowarzyszenia Łagiewników Żołnierzy A K Artur Konrad. Duchowni pięciu wyznań zmówili wspólnie modlitwy. Po odczytaniu apelu pamięci żołnierze oddali salwę honorową. Uroczystości zakończyły się złożeniem wieńców pod pomnikiem.
W Holandii odbyło się oficjalne odsłonięcie nagrobka Edwarda Trochima. Polski żołnierz, który poległ tam w czasie drugiej wojny światowej, do tej pory spoczywał w bezimiennym grobie. W uroczystościach udział wziął polski ambasador w Holandii.
Szczątki żołnierza spoczywającego w bezimiennym grobie na brytyjskim cmentarzu wojennym w Oosterbeek należą do kaprala Edwarda Trochima. Tę wieść potwierdzono wiosną tego roku, po kilkunastu latach badań prowadzonych przez Mateusza Mroza. Teraz żołnierz pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej oficjalnie odzyskał imię i nazwisko. Na cmentarzu Airborne War Cemetery odbyły się uroczystości, podczas których odsłonięto jego nowy nagrobek. Ambasador Marcin Czepelak wręczył Mateuszowi Mrozowi srebrny medal Wojska Polskiego w uznaniu jego starań. Edward Trochim urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w Nowej Kamionce pod Sokółką. W wieku piętnastu lat wyemigrował do Francji i tam zastał go wybuch drugiej wojny światowej. Wstąpił do tworzącego się w tym kraju Wojska Polskiego. Po kapitulacji Francji próbował dostać się na Wyspy Brytyjskie, jednak został aresztowany. Trafił do obozu na Saharze Zachodniej. Po uwolnieniu przez Amerykanów w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zaciągnął się do pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej generała Sosabowskiego. Poległ dwa lata później w czasie alianckiej operacji Market Garden na terytorium Holandii. Po wojnie jego szczątki zostały pochowane w Oosterbeek w bezimiennej mogile. Po siedemdziesięciu siedmiu latach od śmierci kapral Edward Trochim przestał być anonimowy.
Joanna Concejo z prestiżową francuską nagrodą. Polska artystka została doceniona w konkursie ilustratorskim za rysunki do książki Senegal Artura Skriabina.
Ilustratorka i autorka książek Joanna Concejo zwyciężyła w tegorocznej edycji konkursu Grand Prix de Illustration Jeunesse. Polka urodziła się w Słupsku. Do Francji wyjechała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku po ukończeniu studiów na Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu. Stworzyła ilustracje do wielu książek wydanych w ponad dwudziestu krajach. Wcześniej artystka otrzymała nagrody za rysunki do powieści Książę w cukierni Marka Bieńczyka oraz Zagubiona dusza Olgi Tokarczuk.
W Norwegii zakończył się Festiwal Polskiej Sztuki i Kultury Współczesnej We Do. To polonijne wydarzenie w Oslo zostało zorganizowane już po raz trzeci.
Festiwal Polskiej Sztuki i Kultury Współczesnej We Do to pięć dni pełnych wrażeń i artystycznych doznań. W tym roku wydarzenie przyciągnęło rekordowo wysoką liczbę uczestników. W trakcie festiwalu goście mogli wziąć udział w warsztatach filmu dokumentalnego, poznać technikę białego śpiewu czy odbyć zajęcia z samorozwoju. Na festiwalu nie zabrakło także polskiej sztuki. Zaprezentowane zostały filmy dokumentalne polskich twórców, a ze sceny brzmiały utwory zagrane przez polskie zespoły.
W Węgrowie odbył się Wieczór Kultury Judaizmu. Spotkanie zostało zorganizowane z okazji siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy likwidacji miejscowego getta.
Przed drugą wojną światową wiele polskich miasteczek było zamieszkanych przez Żydów. Podobnie było w Węgrowie. Tu ludność wyznania mojżeszowego stanowiła niemal połowę mieszkańców. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku do miasta wkroczyli Niemcy i utworzyli w nim getto. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozpoczęli jego likwidację. Część Żydów zamordowali na miejscu, resztę wywieźli do obozu w Treblince. siedemdziesiąt dziewięć lat po tych wydarzeniach w węgrowskim klasztorze zorganizowany został Wieczór Kultury Judaizmu. W ten sposób organizatorzy chcieli oddać cześć ofiarom terroru i podkreślić wielokulturowość miasta. Tomasz Mirowski wygłosił prelekcję na temat kultury żydowskiej i muzyki klezmerskiej.
I od początku dziejów narodu żydowskiego muzyka była ważnym elementem, bowiem najstarsze wzmianki pochodzą aż z Biblii. Tam mamy do czynienia z różnymi pieśniami, psalmami czy też lamentacjami.
Następnie utwory muzyki klezmerskiej wykonał zespół Folktime Duo.
Ruszyły zapisy do konkursu Reportaż rodzinny imienia Mirosława Rowickiego. Jego organizatorem jest Polska Ambasada w Kijowie. Konkurs przeznaczony jest dla dzieci i młodzieży.
To już druga edycja konkursu organizowanego na Ukrainie. Jego celem jest zachowanie zapisów losów osób polskiego pochodzenia działających na terenie tego kraju. Uczestnicy mogą opisać rodzinne historie sprzed dziesiątek lat lub opowiedzieć o współczesnych dziejach swoich najbliższych. Jeśli chodzi o formę pracy, tu także pozostawiono dużo swobody. Można napisać pracę pisemną, nagrać film lub stworzyć plik audio. Zgłoszenia prac przyjmowane są do końca tego roku. Mirosław Rowicki był założycielem, wydawcą i redaktorem naczelnym Kuriera Galicyjskiego, największej polskiej gazety na Ukrainie. Podejmował inicjatywy na rzecz dialogu i zbliżenia obu narodów. Należał do Solidarności, a w latach osiemdziesiątych był represjonowany przez władze komunistyczne. Za swoją działalność otrzymał Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. Zmarł w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku.
Za nami uroczysta beatyfikacja kardynała Stefana Wyszyńskiego. Z tej okazji studio portalu Polska trzysta sześćdziesiąt odwiedził Michał Szymanowicz, reżyser filmu dokumentalnego o prymasie tysiąclecia.
Wyróżnia, znaczy on jest inny dlatego, że przede wszystkim jego celem jest przybliżenie postaci Stefana Kardynała Wyszyńskiego publiczności zagranicznej. Tu trzeba powiedzieć, że udało nam się zaprosić do tego filmu najwybitniejszego, uważanego za najwybitniejszego biografa Jana Pawła drugiego, czyli pana Weigla, i znawcę kanadyjskiego, znawcę historii Kościoła w Polsce, czyli pana de Souza Raymonda.
Cała rozmowa przeprowadzona przez Michała Bruszewskiego dostępna jest na Facebooku portalu polska trzysta sześćdziesiąt kropka org. Link znajdą Państwo w opisie filmu.
Ponad pół tysiąca zawodników z dwudziestu siedmiu państw świata zakończyły się dwudzieste Światowe Letnie Igrzyska Polonijne. Największa tego typu impreza sportowa tym razem odbyła się w Pułtusku. O jej kulisach opowiedział redakcji Polska trzysta sześćdziesiąt T V Andrzej Kępa z Austrii.
Zakończyły się dwudzieste jubileuszowe Światowe Letnie Igrzyska Polonijne w Pułtusku. Impreza, która przejdzie do historii na pewno nie tylko dlatego, że było to jubileuszowe igrzyska, ale również dlatego, że odbyły się w bardzo specyficznych warunkach, bo w warunkach panującej pandemii. Poza tym termin igrzysk z typowo letniego, czyli, czyli z lipcowego został przesunięty na wrześniowy, co odbiło się oczywiście na frekwencję. Było uczestników około pięciuset. Z jednej strony dawało to wspaniałą możliwość zdobywania medali, bo wręcz każdy przyjechał ze swoim medalem. Z drugiej strony ilość, mała ilość zawodników zwiększała jakby przedział wiekowy w danych konkurencjach, ponieważ wielu konkurencje przeprowadzane były w open, to znaczy startowali zarówno zawodnicy dwudziestoparoletni w jednej kategorii, jako siedemdziesięcioparu. Także było wiele emocji, wiele kontrowersji oczywiście, ale na pewno radość malowała się u wszystkich medalistów. Ja również wyjeżdżam z tamtych igrzysk zadowolony, ponieważ przywiozłem sześć medali, sześć miejsc punktowanych, z czego pięć medali.
Pochwalę się nimi również. Dwa złote, jeden srebrny, dwa brązowe. Medal pamiątkowy oczywiście, no i jedno czwarte miejsce. Myślę, że będzie co wspominać i myślę, że będzie co analizować. Ogólnie serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy byli na igrzyskach, ale szczególnie pozdrawiam te osoby, które nie mogły być, bo one są jakby głównie, głównymi poszkodowanymi. Miejmy nadzieję, że w kolejnych igrzyskach będą to mogli odrobić.
Ponad pięciuset zawodników rywalizowało w siedemnastu dyscyplinach. Były to między innymi pływanie, koszykówka, kajakarstwo, a także brydż, szachy czy nordic walking. Organizatorem Światowych Letnich Igrzysk Polonijnych jest Stowarzyszenie Wspólnota Polska. Impreza odbywa się co dwa lata na przemian z zimowymi igrzyskami.
Serdecznie dziękujemy Państwu za wszystkie zdjęcia i nagrania, które pomagają nam w tworzeniu programu Polska trzysta sześćdziesiąt T V. Czekamy na kolejne materiały z życia Polonii, które Państwa zdaniem zasługują na rozgłos. W tym programie to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.